I kładziemy naszą patelnię. I smażymy. Usmażonego z jednej strony odwracamy na stronę drugą. Spójrzcie, jakie cudo. Jak równiutko usmażony i, i jaki jest idealny. Pierwszy przesuwam na górę. Płynie sobie tłuszczyk. Taka jest wygoda smażenia na takich patelniach i kładę kolejnego. Jakie ziemniaczki. Samo dobro. Spójrzcie. O, tak. Cud obiad, prawda? Ten niech mi się smaży, a ja już będę pomalutku sobie zajadał tego. Zobaczcie. Kruchutki, delikatnie się kroi. Panierka nie odchodzi i tutaj mamy ciemniejszą warstwę od karkówki. Chrupiący po brzegach, w środku delikatny. O. Hmm. Petarda. I te ziemniaki mieszane z cebulą to jest mistrzostwo. Mm. Mm.